Nasi trochę starsi widzowie z pewnością pamiętają Ronaldinho, który w swoich najlepszych latach był najlepszym piłkarzem na świecie. Był piłkarskim magikiem. Każdy jego kontakt z futbolówką zachwycał. Niestety tego typu zawodnicy są gatunkiem wymierającym. Brazylijczyk swoje pierwsze kroki stawiał w klubie Gremio. Mogłoby się wydawać, że relacje między stronami są bardzo dobre. Niestety tak nie jest. W dzisiejszym odcinku chciałbym odpowiedzieć Wam na pytanie, dlaczego Ronaldinho jest znienawidzony w swoim pierwszym klubie. Zapraszam do oglądania. Ronaldinho dołączył do drużyny młodzieżowej Gremio Porto Alegre w 1987 roku, gdy miał zaledwie 6 lat. Już od samego początku Brazylijczyk robił wrażenie na trenerach. Przepowiadano mu wielką przyszłość. Jako 13-letni chłopak w jednym meczu strzelił 23 gole, z czego 3 bezpośrednio z rzutów rożnych. Profesjonalną karierę Ronaldinho zaczął w 1998 roku. Rok później miał już za sobą debiut w seniorskiej reprezentacji Brazylii. Jego kariera nabrała niesamowitego rozpędu. W momencie, gdy Ronaldinho chciał wyjechać do Europy, pojawiły się pierwsze problemy między piłkarzem a klubem. W Brazylii istnieje niepisana zasada, według której młody piłkarz na kilka miesięcy przed opuszczeniem klubu podpisuje nowy kontrakt. Dzięki temu klub, który wychował zawodnika, będzie mógł liczyć na większy zysk z transferu swojego podopiecznego. Ronaldinho niestety nie wypełnił tej zasady, co mocno rozzłościło ludzi związanych z Gremio. Pokazało to brak szacunku dla klubu, który kiedyś wypromował starszego brata Roberto. Grał on na przełomie lat 80. i 90. w Gremio. Swojego czasu w roku 2000 piłkarz oficjalnie oświadczył, że będzie gremistą na zawsze i nie będzie robił problemów z podpisaniem nowego kontraktu przed odejściem. Już wtedy nieoficjalnie mówiło się, że Ronaldinho podpisał kontrakt z Paris Saint-Germain, nie informując o tym nikogo z Gremio. Po wielu latach spędzonych w Europie Ronaldinho powoli zaczął myśleć o powrocie do swojej ojczyzny. Chciało to wykorzystać Gremio, które zainicjowało negocjacje dotyczące podpisania umowy. Sprawę potraktowano priorytetowo, można powiedzieć, że wszystkie siły zostały rzucone na realizację tego celu. Negocjacje trwały wiele miesięcy. Wszystko wskazywało na to, że Ronaldinho wróci do miejsca, w którym wychowywał się piłkarsko. Jak się później niestety okazało, Brazylijczyk ogromne zainteresowanie ze strony Gremio wykorzystał w negocjacjach z innymi klubami. Brat Roberto, który był jednocześnie agentem Ronaldinho, potajemnie rozmawiał z innymi brazylijskimi klubami. Poważnymi kandydatami do zatrudnienia piłkarza zostały takie drużyny jak Palmeiras i Flamengo. Ostatecznie zawodnik wylądował w Rio de Janeiro. Jak się później okazało, Brazylijczyk otrzymał ofertę lepszą finansowo o kilka tysięcy w skali miesiąca. To przesądziło o ostatecznym transferze Ronaldinho do Flamengo. Był to niesamowity cios dla włodarzy klubu Gremio, jak i kibiców. Piłkarz pokazał tym, że za nic ma pomoc, jaką klub mu wyświadczył na początku swojej piłkarskiej drogi. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.